Przede wszystkim warto dostrzec, że fakt, że jednym z wniosków ostatniego kryzysu, wielkiego kryzysu finansowego i gospodarczego w świecie było to, że środkiem do pobudzenia, do rozwiązywania problemów gospodarczych w bardzo wielu krajach jest uaktywnienie ogromnego potencjału tkwiącego w milionach obywateli tych krajów. To także dotyczy Polski. Chodzi po prostu o to, by jak najszybciej wyzwolić energię społeczną i wyzwolić mechanizmy, które pozwolą na tworzenie tysięcy miejsc pracy, na podejmowanie nowych inicjatyw gospodarczych w różnych sferach. Wielkie organizmy, wielkie firmy odgrywają bardzo ważną rolę. Państwa mogą podejmować także programy interwencyjne w czasach kryzysowych, ale takim istotnym stabilizatorem może być aktywność gospodarcza indywidualnych osób, ale także grupek osób, które podejmują przedsięwzięcia gospodarcze. Stąd w programach poszczególnych krajów należących do Unii Europejskiej, ale całej Unii Europejskiej znalazły się projekty służące wzmacnianiu przedsiębiorczości. Jakimi mechanizmami? To są projekty specjalne z obszaru nowych technologii, na przykład technologii związanych z informatyką, telekomunikacją, czyli rozwojem także gospodarki elektronicznej. To są projekty związane z rozwojem systemów poręczeniowo-gwarancyjnych. To są projekty związane z promowaniem innowacyjności i modernizacji przedsiębiorstw. Ale także są to projekty związane z aktywizowaniem osób w takim szczególnym okresie. Na przykład są to projekty pięćdziesiąt pięć plus, czy dla osób, dla aktywizowania takiego gospodarczego, profesjonalnego osób w wieku powyżej sześćdziesiątego roku życia. Ale mamy bardzo poważny problem w większości krajów Unii Europejskiej, to jest zatrudnienie osób w wieku dwadzieścia trzydzieści pięć lat. I wydaje się, że właśnie w tej grupie można szukać nowych przedsiębiorców, ale także dla tej grupy można szukać i należy tworzyć miejsca pracy, bowiem wielkim niebezpieczeństwem i stratą byłoby i jest to, kiedy dobrze wykwalifikowane osoby ze znaczącym potencjałem zbyt długo nie mogłyby rozpocząć startu zawodowego.